Siema, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zwiedzę dwa największe opuszczone miejsca w gromadce i właśnie teraz idę i wam to pokażę. Bo w ogóle jak dojdę na te miejsca dwa w gromadce, co są takie, takie budynki opuszczone, ale to bardziej nie są budynki, tylko takie miejsca opuszczone. W ogóle wam pokażę. Z tego film chciałem nagrać. I sorry w ogóle, że filmów nie ma. Że ja filmów nie mam na kanale, ale mam problem z internetem. Mi się szybko internet kończy. Będę tam na lewo szedł teraz. No właśnie, tędy idę teraz, to w tą stronę. W ogóle tam wszystko wam pokażę. Tylko nie na górze, bo schody mogą się zawalić. Pokażę wam też te schody. Sorry, że tak mało mówię na filmach, ale no. A w ogóle wam jeszcze powiem trochę później. Co jest, dwie minuty idę? Już. A właśnie. Bo teraz miałem wam powiedzieć to, że, ma, że nie subskrybujcie tego skoczka, tego znajomego mojego dawnego, bo ja się z nim nie koleguję i nie zadaję, ale nic nie będę mówił. Dlaczego? O tu, tutaj jest. Przybliżę.
O, tutaj. I tam właśnie idę. Trochę oddalę. Dobra, idę. A ty trzeba całkiem uważać. Właśnie tam będę wchodzić i wam to pokażę, co tam się dzieje. W ogóle mi też szybko bateria schodzi przez nagrywanie filmu. A tu muszę popatrzeć. Dobra, nikogo nie ma. Teraz mogę iść. W ogóle patrzcie, co tu się dzieje. O nie. O, tu budka stara. W ogóle maski nie ściągam, bo zimno. Co to tam leży? Myślałem, że coś leży tam. Dobra, idę. Trochę szybko, bo tu przypał jest. Taki troszkę. I naprawdę sorry, że filmów nie ma. Ale w ogóle bardzo szybko mi się internet kończy. Dzisiaj w ogóle sobie kartę za dziesięć złotych kupiłem. I no. Właśnie. O! I tu jest las taki. I właśnie przez ten las mogę iść. To będzie, to będzie jako skrót. Widzicie? W ogóle wam powiem, co to jest. To, to jest taki magazyn, że, że to szok. W ogóle wam pokażę, jakby w środku takie byłoby takie stare boisko. To wygląda w środku. W ogóle pokażę wam tylko pomieszczenia na dole i nic więcej. Bo na górę nie chcę, nie chcę wchodzić. Nawet. W ogóle tam też będzie taki jeszcze jeden. Jeszcze jeden budynek opuszczony. To, to pokażę. W ogóle, żeby nikogo tu nie było.
O, i macie. W ogóle patrzcie. Jakby to się zawaliło. O, tu deski leżą. Pokażę wam wszystkie te sale lub nie wiem co. Bo tu na pewno jakiś na pewno magazyn był. Niewielki. I to nie wiem, ile to lat stoi. Coś takiego. O, tutaj pierw. Dobra, to, to już pokazałem. Tutaj przejdę po tym krawężniku. Tu wam pokażę. O, tu całkiem rozwalone. Nie wiem, czy trochę nie jest zamazane. O, tutaj jeszcze. Tutaj to są te schody, tylko... O nie. No tutaj to jest ciężko. Ja się na górę na pewno nie będę nigdy wchodzić. O, tutaj macie kolejne. Tu nic ciekawego nie ma. Tu chyba też nic nie będzie. O, macie. O właśnie, czekajcie. A, tu jeszcze pomieszczenie. O. Dobra, wychodzę stąd. Na taką fiornię jest. W ogóle idę stąd, bo jak zimno w ogóle. Się ciepło, teraz ubierajcie. Teraz w ogóle na pogodzie widziałem, że za kilka dni ma być śnieg w ogóle. Subskrybujcie mojego też znajomego, bo on... Bo ja, bo ja patrzę co dzień na mojego znajomego kanał i ma dalej pięć tysięcy dwieście subskrypcji. O, tu jakie szyby pobijane, powybijane, Jezu. Dobra, nie, ja, to, ja tu chyba więcej nie wchodzę. Lepiej tu nie przychodźcie, bo tu jak ktoś wejdzie na górę, no to już po kimś będzie. To jest naprawdę niebezpiecznie jest, żeby wchodzić na coś takiego do góry. No serio niebezpieczne. O nie. Tu dziury. No nie. Dobra, bo ja do szesnastej chcę nagrać ten film. Albo może, że szybciej chcę to zrobić, bo w ogóle bym... A właśnie, bym w ogóle wam jeszcze taką wieżę pokazał, ale nie chcę tam wchodzić. Nie opłaca mi się czasu marnować.
Jak w ogóle, jak ktoś chce, no to niech daje ze mną na gromadkę. Wyjdzie się. O, tutaj ściany. A mnie to nawet nie obchodzi, co tu stało. Ale zimno. O nie. Aj. O, żebym się tu lepiej nie zgubił. O, tu taki lasek jest. Tędy kiedyś biegłem, ale nieważne dlaczego. Czemu mi się kółko wyświetla? A, bo nacisnąłem. Niechcący. No to teraz nie wiem, czy tam iść, czy tam. Napiszcie w komentarzach, co wam się spodobało i które pomieszczenie. A teraz jak dojdę do tego drugiego budynku, to wam powiem, co tam się dzieje w ogóle. Wyjście na drogę powinno już być. Tylko że trochę dalej. W ogóle tam gdzieś jest też ul. No ule takie małe w skrzynkach. A zaraz, czy ja nie pamiętałem, którędy jak szłem? No stamtąd szłem. A teraz nie wiem. A, dobra, widzę. O, dobra, to... A, dobra. O, tędy biegłem, to już pamiętam. Kiedyś. I w ogóle ten mój dawny znajomy, który już nie jest moim znajomym, za to co odwalił, to w ogóle go nie subskrybujcie. Subskrybujcie moich znajomych lub kogokolwiek. O, tutaj już ciężko coś będzie, bo tu dziury są. O, i tu płot. No to... No to nie wiem teraz, którą, w którą stronę. No to chyba kawałek trochę tam dalej. Teraz. Ole ciężko tu teraz przejść. O, bym się obsrał. Jakby ktoś tu stał teraz. O nie. Nie bym. Ja chciałem z tego film nagrać, bo może będzie ciekawy. No, chcę, ten, ja chcę taki film nagrać, bo takie filmy ciekawe mogą być dla was. No nie wiem jak wy. Napiszcie. Dobra, powiem wam wszystko na końcu.
Albo teraz mówię, gdzie, gdzie będę tam później mówił. W ogóle napiszcie w komentarzach, yy, jak, który budynek był lepszy. W ogóle jak dojdę, teraz tu pole mam. Jakiś Damian Kowalczuk albo Kowalski mnie zaprosił do znajomych, nie wiem po co. Dobra. Nie marnuję tego czasu, tylko idę. Teraz to ja rozgadany jestem. Bym tędy przeszedł, ale nie opłaca mi się, bym dłużej szedł. Pewnie. O. I tam gdzieś będę musiał wyjść. Widzicie taki budynek mały? Chyba widzicie? Ale nie wiem, czy oglądacie, bo ja tego na żywo nie nagrywam. Tutaj w ogóle śniegu ile. Właśnie ciężko po śniegu, bo się ostatnio na tym polu wywaliłem. I tego skoczka lub kogo tamkolwiek nie subskrybujcie nawet. O nie. Już będę buty białe mieć całe. W ogóle twarz pokażę moją. Mam. Siema. Dobra. Ale ciężko. Lepiej w ogóle, żeby po czymś takim w ogóle lepiej nie chodzić. Bo to, bo potem by chyba ciężko wyjść z czegoś takiego. Ale ciężko po takim polu się chodzi, serio. No ja się tu nie wywalił zaraz. Ja chciałem na skróty iść, bo by było szybciej. No i jest szybciej, już prawie. Nagrywam prawie już piętnaście minut. A właśnie, w ogóle nie wiem, czy na lato w ogóle w Lubinie będę z tego koronawirusa. Bo maski nawet nie ściągam. Bo zimno właśnie. A, ale zimno. Mi w nogi teraz. O, jest droga. No w końcu. A, ale zimno.
I tablica rejestracyjna jakaś. Co to jest? Zara. Co to jest? F S sześćset sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia dziewięć. No nie wiem. Ale zimno. O, tutaj w ogóle ktoś jeździ, bo tutaj jeszcze ludzie mieszkają, a ja na polu. Jeszcze takie. Dobra. Dobra. Jak widzicie, może nie całkiem, to patrzcie. Zaraz wam powiem wszystko. Co miałem mówić. Ktoś tam motorem jedzie. Ale zimno. Już chyba trochę śniegu w butach mam. Dobra. Zaraz wam pokażę. O, macie. To jest, to jest ten tartak właśnie, o którym mówiłem. Myślałem, że kiedyś nagram, to właśnie teraz nagrywam, bo mam czas. Czas dziewiętnasta i wracam. Nie. Co tu było? O, się przestraszyłem trochę. American. Amerykan. Coś napisał. Dobra, nieważne. Ja pokażę. Tylko pokazuję wam te miejsce, tylko które miałem pokazać. O, jest tu tartak. Teraz do środka wchodzę. W ogóle trzeba uważać. No to nie wiem, czy kamery są, czy co. Dobra.
O, patrzcie, co to jest. Ja w ogóle to wczoraj byłem z moim kuzynem. Imion nie będę mówił. No, i jeszcze tam zaraz pójdę. Tam wszystkie pomieszczenia i, i patrzcie, że to jakieś takie jezioro. O nie. Ja nie wiem, czy to oni zdemolowali, czy co. Tam taka dziura jest. Nie, czy to, nie wiem, czy to w ogóle była taka stacja kolejowa lub, lub nie wiem co. No, no to idę teraz. Wam teraz z tyłu pokazać. Tylko wam tutaj pokazałem. I wszystkie, może tylko pomieszczenie pokażę. I, i kończę odcinek. Bo tam nie pójdę, bo tam no taki trochę przypał jest. Trzeba tam uważać. No serio. Takie dziury. O nie. O nie, nie, nie. Uuu. Uuu, dobra. No patrzcie tutaj. O, co to jest? Worki jakieś, nie wiadomo z czym. Tylko wam to pokażę. Te pomieszczenia. W ogóle nie wiem, czy tam dalej chcę iść. Bo tam takie dziury są już. Takie duże. Tam garaże są, ale wam nie pokażę teraz. Tu. Tu jest pierwsze pomieszczenie, które wam pokazuję. Tu drugie. No tu nie wchodzę. Tylko wam pokazuję z zewnątrz. W ogóle ja tylko dla was to pokazuję. Ul, nie. Ja się przestraszyłem. Myślałem, że coś za mną jest. Jezu. Czy on coś tak wiecznie ludzi ma przestraszyć? Ja pokazywałem? A, pokazywałem, dobra.
Oła. Dobra, po co ała mówię, jak nic mnie nie bolało. Ty! A, pamiętam, że tu wieża już stała. Dobra. Trochę się schowam. O, tu macie. O, stąd już wodę widzia, widać. O nie. O, wam bym teraz pokazał. Co tu jest? No to chyba nie będę musiał teraz tak łazić. Tu. Tu jest ta wieża, którą widzicie. Właśnie się teraz ściany trzyma, żebym nie spadł. Do końca. Dobra. I tu macie wszystko. Co wam pokazałem i to wszystko jest. Dobra. Nie, jak tu wyjść. Ale ciężko. Jeszcze dwadzieścia dwie minuty nagrywam. Cicho. Jakieś cięż- części od samochodu. Dobra, to ja się z wami pożegnam. Dobra, dzięki wam za oglądanie. W ogóle następny, następny odcinek będzie... Nie, nie następny. Co ja gadam? Następny... Nie. O. Się, się tak jąkam. Co chwilę na filmie. Dobra. Dzięki wam za oglądanie. Yy, w Lubinie może... Nie wiem, czy będę na wakacje przez te, przez tego koronawirusa. W ogóle jak będę, to, to nagram film i pokażę wam, co w Lubinie w ogóle jest. Ten taki magazyn jest duży, opuszczony. Nie czy to magazyn, czy co. Tylko że tam ciężko wejść, bo to, bo tam chyba jest teren prywatny. Albo coś. Dobra. No, no i co? Bo jeszcze tam chyba apteka jakaś opuszczona była lub coś. No nie wiem. W ogóle, bo tam mój, moi kuzyni mieszkają, to oni na pewno pół Lubina znają. Bo moi kuzyni mieszkają też w Lubinie. Tylko że... O właśnie, tu mogę wam też pokazać, jak chcecie. A co to jest tu? Właśnie. A rzucę kamień. Zobaczymy, czy to się rozbije.
Ul twarde to. Fest. Dobra. Bo w ogóle następny ten odcinek, co będę nagrywał w Lubinie, to, to zwiedzę, to zwiedzę tam tak, takie domy. A mnie kuzyn też tak tam przestraszył, że ktoś niby siedzi w domu i się patrzy na mnie i na niego. I zaczęliśmy uciekać. A teraz jeszcze pranka ze mnie robił i ja też sobie pranka robiłem z niego, że pojadę do domu. Do takiego pranka. No dobra, dzięki wam za oglądanie. Ten film na pewno będzie w Lubinie. Jak w ogóle będzie mi się chciało go nagrać, to na pewno ten film będzie na sto procent. Lub na pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nie wiem. No dobra, dzięki wam za oglądanie, już nie będę tak gadał. Dobra, po co ja dwa razy to mówię? Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie subskrypcję i wbijajcie na mój kanał i subskrybujcie właśnie. Bo tysiaka jeszcze nie mam, nawet stu nie mam. Subskrypcji dopiero mam czternaście lub więcej. Nie, no jak sprawdzam, to czternaście. No to wbijajcie i wbijcie mi te tysiąc subskrypcji, jak, jak chcecie. W ogóle chcę, żebyście wy wbili. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zostawcie z, z trzydzieści łapek w górę lub mniej więcej tyle. I subskrypcję i komentarz jakiś. I napiszcie w komentarzach, który odcinek, który, który budynek wam się podobał. Czy ten tartak, czy ten magazyn tam. I co? No to ja spadam. I, i, do, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.